Telefony przyszłości są to smartfony, które używają technologie biometryczne. Biometryczne to znaczy skanowanie linii papilarnych, skanowanie siatkówki oka, odblokowanie ekranu bądź całego telefonu poprzez komendę głosową. I uważam, że takie smartfony zapewniają nam bezpieczeństwo. Trudniej będzie się dostać do takiego smartfonu osobom niechcianym i tym bardziej nasze dane, zarówno firmowe, jak i prywatne, będą bezpieczne. Warto zaznaczyć, że, tyl-, że tylko jedna trzecia użytkowników, a można powiedzieć aż, w ogóle nie blokuje ekranu. Połowa użytkowników używa kodu PIN, a może mniej niż dziesięć procent, a nawet pięć procent używa skanowania linii papilarnych. Myślę, że wynika to z tego, że jest niewielka świadomość osób o tym, jak ważne dane posiadamy w telefonie i jak dużym zagrożeniem jest to dla nas, jeżeli te dane zostaną ujawnione. Linie papilarne są, jest to bardzo indywidualne zabezpieczenie, ponieważ każdy z nas ma indywidualne linie, których nie można powtórzyć, więc bardzo trudno jest dostać się do telefonu, kiedy za-, zablokujemy go w taki sposób. Oprócz tego można też używać skanowanie siatkówki oka. Kilka lat temu wydawało nam się to do dużą fikcją, a teraz już jest rzeczywistością, że możemy korzystać właśnie z skanowania siatkówki oka. Niewiele osób korzysta z tych technologii, ale zyskuje to bardzo na popularności i coraz więcej smartfonów posiada taką możliwość. Nawet możemy telefon oblo-, odblokować głosem. E, w dzisiejszych czasach, kiedy dziecko czy osoba stojąca obok nas podejrzy kod, e, jest to jedyne zabezpieczenie, które powoduje, że nasz ekran nie zostaje odblokowany. Technologia Force Touch jest to technologia, która zapewnia nam, em, sterowanie smartfonem, a także odblowa-, odblokowanie ekranu pod wpływem nacisku siły na ekran. Co to daje? Na przykład, jeżeli mamy kod cyfrowy składający się z czterech jedynek i pierwsza jedynka będzie mocniej przyciśnięta, to wtedy dopiero odblokujemy ekran. Jeżeli osoba, która próbuje odblokować ekran, nie wie o tym, że ta pierwsza jedynka powinna być mocniej przyciśnięta, nie udaje się. Oprócz tego technologia Force Touch pozwala w łatwiejszy sposób korzystać z aplikacji. Pod wpływem siły nacisku można wybrać różne funkcje, które w normalnym użytkowaniu, jeżeli taki smartfon nie miałby t-, tej technologii, by na to nie pozwoliły.